Dzień dobry, witamy na kolejnym odcinku.
Siemanko!
I zobaczcie, co ja tu mam. Przygotowałam siódemeczki. Wszystkie zdrapki, w których szukamy siódemki. Chciałam jeszcze Deluxe siedem, no ale pani nie miała, więc wzięłam pięć super siódemek. I wkład to, kochani, siedemdziesiąt złotych. I co, zaczniemy od tych małych?
Daj, ja będę ci wybierał zdrapki.
Tylko... No dobra, niech ci będzie.
To zaczniemy od Super siedem. Rób zoomika.
No tylko tam mi nie bełtaj tam ich za bardzo.
Jak nie?
Ja chcę od maluchów zacząć.
Będziemy różnie.
<laughs> Dobra, szukamy siódemki. Czarna, zielona. Numerek pięćdziesiąt pięć. I lecimy, ale to będzie szybki odcinek. Bogaty, ale szybki, bo tu się tylko leci od góry do dołu. Ale taki mi się zachciało siódemeczek poszukać. A na razie nie ma. I nie ma. Kontrolne. Szukamy czy nie szukamy? A, A i Q.
No szukaj, szukaj. Nie ma.
Dobra, zabieraj to ode mnie.
Pustaczek. Dobra, teraz wjeżdża też Super siedem, ale wiecie z jakim numerkiem?
Setka.
Ostatni.
Seteczka, dobrze. I co tu mamy? Sześć, osiem, cztery. Patrz, i jest siódemka.
Jest.
Dobrze. Dziewiątka, dwójka, no i trójka. Widzisz, setka przyniosła szczęście.
Dobra, ja zabieram.
Co? Hmm.
Sprawdzamy na koniec.
Widzicie? Widzicie, jaki ham? Zabrał mi wygraną sprzed nosa.
To teraz leci różowe siedem, bo ja już sobie tutaj na boku zdrapię.
<laughs> Nie, zapomnij, nie ma takiej opcji. Z numerkiem piętnastym. No i szukamy czarnej bądź czerwonej siódemki. I co tu mamy?
Szukaj, szukaj.
Sześć. Sześć. Oj, trzy.
Już myślałem, że siódemka.
<laughs> No.
Daszek, daszek się wyłania i...
I nie ma. Dwójka. Dziewiątka.
Mhm.
Dalej mamy osiem, pięć, dziewięć, dziewięć, sześć, trzy i dwa, osiem, cztery, cztery, no i dwie ostatnie.
I ostatnie lecą.
Dwa, no i osiem, nie ma, czekaj, znajdę kontrolę.
I osiem. Szukaj kontrolnych.
C J, dobra, zabieraj tego pustaka.
No, niestety, zabieram tego pustaczka. Teraz złapiemy znowu z super siódemeczką.
osiemdziesiąt cztery numer, dobra. I co tu mamy? trzy, dwa, jeden, zero.
I co to za odliczanie?
osiem. <laughs> Do wygranej, <laughs> której nie ma.
A, to szukamy kontrolnych.
F, F, Q.
No niestety.
Dobra.
Dobra, zabieram tego pustaczka i teraz będzie neonowy bonus.
Dobra. Z numerkiem czternastym, mój ulubiony ostatnio. I szukamy worka i siódemki. Oj! Czego nikt nie widzi.
No ogólnie niedługo coś jest właśnie szykowane.
Patrz!
Z numerkiem czternaście.
Wygrana!
O, woreczek!
Widzisz?
No, więc będziecie musieli wyczekiwać odcineczka.
No.
Bo ja swoje oczywiście ulubione jedyneczki nagrałem, pokazałem wam.
No.
To jak Paulina lubi czternastki, to zobaczymy, co u niej będzie.
To z przytupem. <laughs> Zobaczymy, no. Ostatnio jakoś nie polubiłam. Wcześniej jakoś inne liczby chodziły za mną. Kapelusz, wiśnie, kwiatek. No, co?
Jeszcze siódemeczkę wydrap.
No właśnie. Szukam siódemek, a znajduję worki. Kostka i aparat.
Bo to jest worek siódemek.
No, bez siódemek, bo nie ma żadnej.
Dobra, sprawdzę. A nie, nie, nie.
Mm.
Na koniec.
Ojejku. No tak.
Emocje, emocje.
Dobra, dawaj.
Powstrzymaj się.
<laughs> Szybciej. Dobra, tu numerek jedenasty. O właśnie, to jedna też z moich ulubionych. cztery, dziewięć, sześć, dwa, trzy, osiem, no i pięć. Nie ma.
Czy kontrolne nam to potwierdzą?
Tu będą, patrz.
Tak, trzy różne. Dobra, to to leci do pustaczków. I teraz mamy Fortunę siedem.
Mhm. Z numerkiem czwartym i szukamy portfela i siódemki.
No to szukaj.
I co tu mamy? Weź.
Zmianę drapaka.
No właśnie, coś, coś nie idzie. O!
O, widzisz, od razu lepiej.
Bo ten świeższy jest. Tamten już taki wyjeżdżony.
Gwiazdka, podkowa.
Karta, korona. O, już myślałam, ale to klips.
O. A, blisko, blisko.
Zmyłka. O, plecak teraz dali. Ananas. O!
I mamy portfel.
A, taka zmyłka, że dali jednak. Dobrze.
No. Aż jestem ciekawy, co tam na koniec wydrapiesz.
Rower. No właśnie.
Ty wygrane.
O, kawusia musi być. Chmurki. I palma, cytryna, arbuz, diamenty i awokado.
Awokado. To znów zabieram tą zdrapeczkę.
A, dobra. <laughs> Co, że zapominam.
Nie ma, nie ma.
A jeszcze jedna super siódemka już.
Super siódemeczka następna.
Myślałam, że już wszystkie poszły. osiemdziesiąt dwa numerek. Dobra. A tam chyba tylko jedna super siódemka, nie? O! I druga.
Tak, jedna wygrała. O, i druga wygrała.
Druga. Widzisz? Dobrze.
Dobra, dobra. Nie drap tych wygranych.
No, no.
Nie ma, nie ma. I teraz latuje Giga siedem.
Tak, mamy giga z numerkiem trzynastym. Najchętniej to bym chciała ten mnożnik razy pięć, no. Albo jakąś soczystą wygraną pod siódemką.
Albo jakąkolwiek wygraną.
To szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj.
<laughs> Jabłko, radio, piórko, kiciuś nasz,
Mhm.
arbuz, rybka, samolot. I zjeżdżamy w dół. I tak, ptak, wiśnie, gwiazdka, autko, zegarek, serduszko.
Chyba ciężko ma tą warstwę zdrapania, nie?
No bo ma takie, widzisz, trzy D jakby.
No. Aż w oczach się mieni.
Przez to jest taka oporna. Korona, lupa, skuter, no kawusia, klucz, drzewko, świat, gitara, truskawka i ostatnie symbole, winogrono, księżyc, pies, cytryna, kość,
No, trzymam kciuki. I ostatnie. No i co to będzie?
portfel. No nie w tej zdrapce, ale jeszcze bonusik.
Aj, ale mamy bonusik.
No i szukamy kwoty. Oj, statek.
Statek. To szukaj kontrolnych.
Dobra. O, mamy. Na górze. P i G. No to niestety. Największa siódemka jest przegrana. Niestety, niestety.
Dobra, to teraz mamy te wygrane.
Ale cztery zdrapki wygrały.
To sprawdzaj, które byś chciała.
Fortuna, neonowy bonus, no i dwie super siódemki. Sprawdzę tą setkę najpierw. Co tu jest? Dwa czy coś więcej? No dwa.
Dwójeczka.
Okej. Teraz drugą sprawdźmy. Też dwa. To cztery złote mamy. Teraz tutaj sprawdzimy sobie w Fortunie siedem portfel, który jest tu. Dyszka.
Dyszka.
No na razie same zwroty. I neonowy bonus mamy worek tutaj na górze. Dycha? No dycha.
Dyszka.
Dobra, no to co? Na siedem dyszek mamy niestety tylko dwadzieścia cztery. Ale fajnie, że cokolwiek wpadło. Szkoda, że ta giga siódemka nic nie dała, nie?
Wiesz, raz się wygrywa, raz się przegrywa, ale to tylko zabawa.
Dokładnie tak. Ważne, że sobie podrapałam siódemki, tak jak chciałam. I mówiłam, że będzie szybki odcinek. osiem minut dopiero.
No.
Dobra, kochani, dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy odcinek, szybki odcinek. I widzimy się w kolejnym. Życzymy Wam miłego dnia i dużo uśmiechu i dużo zdrówka. Buziaki, pa pa!
Siemanko.